Dorota Gardias podjęła stanowczą decyzję w sprawie drugiego ślubu. Nic z tego. Dorota Gardias ma za sobą jedno nieudane małżeństwo. Jej związek z Konradem Skórą zakończył się niedługo po tym, jak w dwa tysiące dziewiątym roku wygrała Taniec z Gwiazdami. Zwycięstwo w popularnym show sprawiło, że Dorota poczuła wiatr w żaglach i zapragnęła wypłynąć na szerokie wody, bez męża, który uważał, że jej miejsce jest w domu. Dorota Gardias miała zaledwie osiemnaście lat i była świeżo upieczoną Miss Lubelszczyzny, gdy na grillu u znajomych poznała Konrada Skórę i zakochała się w nim z wzajemnością. Byłam pewna, że nasze uczucie przetrwa wszelkie wyzwania, wspominała później. Dorota Gardias długo milczała w sprawie pierwszego i jedynego małżeństwa, to dlatego się rozwiodła. Dorota marzyła o karierze modelki, a że znalazła się wśród finalistek konkursu Miss Polonia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, nie miała problemu ze znalezieniem pracy w branży modowej. Dla wielu było pewne, że piękna dziewczyna z Tomaszowa Lubelskiego studiująca pedagogikę przedszkolną na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie kiedyś trafi do telewizji. Tak też się stało. Trwającą do dziś przygodę z telewizją Dorota Gardias rozpoczęła od zapowiadania pogody w programach informacyjnych lubelskiego oddziału T V P. Mąż nie miał nic przeciwko, by sprawdzała się przed kamerą, choć tak naprawdę chciał, żeby przede wszystkim zajmowała się domem. Nie podobało mu się, że ciągle się mijają. Oddalaliśmy się od siebie dosłownie i w przenośni, opowiadała dziennikarka po latach. Dorota Gardias rozwód dostała już podczas pierwszej rozprawy. Nie jest tajemnicą, że gwoździem do trumny małżeństwa Doroty i Konrada okazał się udział pogodynki w dziewiątej edycji Tańca z Gwiazdami. Po zwycięstwie uwierzyła bowiem, że może wszystko, a wielki świat stoi przed nią otworem. Konrad nie umiał pogodzić się z faktem, że jego ukochana woli brylować na czerwonych dywanach w stolicy niż spędzać czas w jego towarzystwie. Show biznes w ogóle go nie pociągał, uważał, że to targowisko próżności. Nie podobało mu się, że żona zmieniła się ze skromnej dziewczyny w uwodzicielskiego wampa, za którym oglądają się wszyscy mężczyźni. Kiedyś wytknął jej, że nosi maskę i kiedy zmywa make-up, jest zwykła. Nie mam problemu z tym, że bez makijażu jestem przeciętną dziewczyną. A mężczyźni często dopatrywali się we mnie niedoskonałości.
Zaprzyjaźniona psycholog wytłumaczyła mi, że w ten sposób mężczyźni uzależniają kobiety od siebie, nikt cię nie chce, nie jesteś wcale taka piękna, ale ja cię wezmę. Facet stara się wywołać w tobie kompleksy i dowartościować własne ego, stwierdziła na łamach Twojego stylu, dodając, że mąż próbował przywiązać ją do siebie, na co ona nie mogła się zgodzić. Na początku dwa tysiące jedenastego roku Dorota i Konrad spotkali się w sądzie na rozprawie rozwodowej. Rozszliśmy się w zgodzie już podczas pierwszej rozprawy. To była nasza wspólna decyzja, napisała dziennikarka w oświadczeniu, które opublikowała w mediach społecznościowych. O krótkim związku Gardias z żurnalistą mało kto pamięta. Dopiero jakiś czas po rozwodzie Dorota Gardias zdradziła, że jej małżeństwo rozpadło się, bo ona i Konrad po prostu nie mieli czasu dla siebie. Miałam grafik zaplanowany godzina po godzinie od szóstej zero zero rano do dwudziestej trzeciej zero zero w nocy. Zrozumiałam, że jeśli nie mam czasu, aby ze swoim mężczyzną zjeść kolację, pójść do kina czy spędzić wspólnie wieczór przed telewizorem, to taki związek nie ma szans, opowiadała w wywiadzie dla Twojego stylu. Niemal natychmiast po rozwodzie Dorota związała się z biznesmenem z Trójmiasta Patrykiem Kalskim, ale i ten związek nie przetrwał próby czasu. Dziennikarce nie udało się też zbudować trwałej relacji z Piotrem Bukowieckim, z którym w dwa tysiące trzynastym roku doczekała się córki Hani. Mało kto pamięta, że mężczyzną, który zajął u boku Doroty miejsce zwolnione przez Piotra, był Dawid Swakowski, znany lepiej jako żurnalista. Pogodynka i podcaster potwierdzili związek, publikując w sieci zdjęcie swych splecionych dłoni. Zaraz potem się rozstali, a romantyczny kadr zniknął z ich profili. Gardias podjęła stanowczą decyzję w sprawie drugiego ślubu. Nic z tego. Mężczyzną, który miał szansę uczynić Dorotę naprawdę szczęśliwą, był podróżnik Dariusz Pachut. Dziennikarka nie kryła, że u boku Darka czuje się wspaniale. Pytana, czy zamierza wyjść za ukochanego, mówiła jednak, że kolejne małżeństwo nie jest jej do niczego potrzebne. Mam jedno za sobą i wiem, że ślub niczego nie zmienia. Małżeństwo nie gwarantuje szczęścia, a często powoduje, że w związku coś zaczyna się psuć, stwierdziła w rozmowie z Party.
Dorocie i Dariuszowi nie było dane ułożyć sobie życia we dwoje. Pod koniec marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dziennikarka potwierdziła, że z Pachutem nic już jej nie łączy. Zaraz potem okazało się, że jej były ukochany ma romans z Dodą. Dziś Dorota Gardias od ponad roku znów jest zakochana, ale tym razem nie chce opowiadać o swoim związku. Nie będę ukrywać przed ludźmi, że mam partnera, ale nie widzę potrzeby, żeby o nim mówić. Zdradzę tylko, że jest związany z piłką nożną, powiedziała jednemu z portali.